Chyba postać. No, Star Power do Shelly.
Bartek Kozaczek ze mną i chyba ma postać w pięciu megaboxach, ja miałem sześć big boxów. Na serio ma?
Bee mam! Ej, Bee mi dropnęła!
Nie! Nie! I nie jeszcze.
Ja, kurde!
Daj! Patrzcie! Drogi!
Mamy Bee! Mamy Bee, ludzie! Bee!
A.
Jak?
No nie, też mam, nie bój się. Mam dwie proszę postaci z tej gry.
O ludzie! Ale, ale jak Bee? Ale stary, jak Bee?
Skąd polski projekt już ma? Już ma mister P. What the fuck? No gramy! Nie po to nagrywamy odcinek.
Nie otwieram jeszcze jednego, o kurde, już nic nie ma.
No co ty już nic nie będziesz.
Sześć megaboxów otworzyłem.
Za to szóstego.
Co?
Za to szóstego.
Ludzie, ale chyba mi się wydaje, że to było też te megaboxy jakby salejki. Ale ludzie nie wie, Bee mamy.
Jak nie? Nie pytaj się, jak ja się jarałem z tego, z Max.
Ej, a co mi gdybym dropnął mister P?
Cię za ostatni raz z tobą grał.
Co? LOL, ludzie, ja nie rozumiem tego.
Nie.
Ej, a ty teraz nagrywasz?
No.
Ale stary, ale ja mam szczęście. Ty wiesz, stary, jak ja mam szczęście?
Tak wiem, a przywitać się z moimi widzami.
A ludzie, jeszcze, jeszcze mamy kilka big boxów i, i kilka małych skrzynek, więc wiecie.
To dzi- dzisiejszy ten, opka.
Ale nie, ja dopiero na ferie tam te otwieram skrzynki.
Ty wiesz, kiedy będą
Ale mi kurde Bea dropnęła normalnie. Ej, ja nie wierzę w to.
na te...
Ludzie, ja w to nie wierzę, że mi Bea dropnęła pięć megaboxów w sklepie normalnie jest. A ty ile big boxów miałeś?
Cześć.
A ja pięć megaboxów, ale jestem farciarzem.
No,
Ej, ty wiesz, że jestem farciarzem?
no ale to, to jest trochę hakerstwo, że ty miałeś. Mówisz, na kogo ty idziesz? Piłki.
Wow. Ej, stary, jestem w dupie, ale ludzie, ja mam tu gdzieś, że, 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 że zginąłem, bo ja, bo ja Bea mam.
Co tu się dzieje? Ja pierdolę. Ja czemu tu są?
Dobra, stary, ale ja mam to gdzieś, bo mam bi w końcu.
No się zaczyna, że każdy ma mister P jeszcze. E, polecam sub- subskrybować kanał Bartek Games.
Ludzie, za to musicie do klubu zasubować kanał. Nie rozumiem, kurw, tego.
I zapraszam do klubu, jak widać on się jara w ogóle w niebogłosy.
Ja pitule. Nie wierzę.
I dobra, sobie przeczytaj w klubie, jak to dokładnie napisałem.
Ej, mój kolega siedzi teraz na moim koncie.
Jak?
Normalnie. I utracono połączenie mi.
O matko. Dobra, gramy.
No utracono połączenie, bo mój kolega jest na moim koncie. Stop, ludzie, robi to już.
Weź do niego zadzwoń, powiedz mu.
No, co on robi?
Po co dałeś dostęp do swojego konta?
A nie powiększenie alejki pucharków.
Ta w ogóle jest, w ogóle jest już zmieniona, ale ja puszczę. Tak jest. No.
Ale ja tego nie rozumiem. Napisałam, mam brabi. Ludzie, dobijcie do klubu. Ja nie wierzę, co tu się kurde stało. Gramy nowy tryb, dawaj.
No nie, nie bierz go, on jest takim gównem.
Ale chcę zobaczyć. To weź słabą postać, na której masz mało puch. Ja chcę przetestować dla widzów.
Y, najmniej pucharków to mam też na B.
No ale weź inną postać oprócz drzwi.
To wezmę Frank.
Dobra, spoko, może być. Ale stary, ale jakie... Ej, ty wiesz, że ty masz pecha, a ja mam farta.
No, mam takiego pecha, bo też mam Max T P. I dropnęła mi z Megaboxa, mi akurat tego.
Ej, o co tu chodzi? Co my mamy tutaj robić? O co chodzi?
No widzisz, my być na tej strefie i wtedy punkty nalicza. Za widzisz, tego punktu naliczyło.
A jak, jak, a jak ja stoję, to więcej mamy punktów?
No, więcej osób, na przykład widzisz, oni są w stanie się dostać, bo ciągle dają i tego, i wamy.
<laughs> Ile punktów już mamy? Ej.
Jak ja grałem z moim kolegą, to przegraliśmy, a teraz to już nie mamy szans, jak oni mają zero. Kryj się za frankami, bo tu masz mało H P. Pa! I ty, i ty.
Ale ludzie, za to musicie zasubować kanał. Bo to, co się stało, to ja kurde nie wierzę w to.
Polecam wpaść na mój.
Ej, ej, sześć H P!
Ej, a co by zrobił, gdybym dropnął mister P?
To bym mówił, nie grał z tobą.
Czemu, bo co?
No, ale nie ma.
<laughs> Ale ludzie, co się wydarzyło?
Widzowie, gierka i kończymy.
Mam B!
Przy...
Ej, ale ej, już wygrali.
Podwajanie punktów. O matko, ludzie. Wpadajcie na mój kanał i na jego.
No i zobacz. Ale stary, nie wierzę. Ale jak B?
Kręć się, to znaczy, że jesteśmy spoko drużyną.
Ała. Ej, oni i tak już przegrali, nie mają szans.
Zero punktów, a mamy trzydzieści. Jeszcze ta użyję na koniec gierki.
Ludzie, a, ja się jaram jak bo B mamy. Ludzie, by była masakra, jakbym dropnął mister P. Ej, prawda, że to by była masakra?
No, a gdzie kończę odcinek, papa. Bartek, pożegnaj się.
Elo.